Przed nami piąta gala Fight Exclusive Night. Jak przygotowania do gali?
Przygotowania, jak widać, idą pełną parą. Można powiedzieć, że już praktycznie jesteśmy gotowi.
E, W Fight Cardzie jest jeszcze parę tam nazwisk do obsadzenia. E, Coś już wiadomo o nowych zawodnikach?
Ja wiem, moja ekipa też wie, wszystko już mamy podopinane, po prostu czekamy, żeby sukcesywnie, stopniowo to fanom ogłaszać.
E, Po czwartej gali, kiedy to pierwszy raz jakby wyszliście poza og- mm, e, Dolnośląskie, e, była chyba mała zadyszka, prawda?
Nie, zadyszki nie, nie było, broń, broń Boże, po prostu mieliśmy tutaj mały problem techniczny, żeby dopiąć termin gali w Lubinie. Stopniowo ona się od, miała odbyć już yy, w listopadzie, no ale to były małe problemy yy, techniczne z dogadaniem tego wszystkiego i było zbyt mało czasu na promocję, dlatego zdecydowaliśmy, że jesienną imprezę odpuszczamy i yy, zrobimy ją w styczniu.
Wiadomo już coś o kolejnych? Kiedy i gdzie?
Kolejna gala odbędzie się w marcu, ale nie chcę jeszcze jednak na razie mówić gdzie, chociaż już to wiem.
E, W walce wieczoru Marcin Zontek, e, międzynarodowe nazwisko. Zobaczymy go ponownie w fen?
No mam nadzieję, że tak, że zdrowie mu dopisze, że da dobrą walkę i że pokaże się również na kolejnych odsłonach fen.
Emil Różewski, który ostatnio walczył dla was, walczy dzisiaj na Slugfest. E, Zobaczymy jeszcze Emila w waszej organizacji, czy to jakiś skończony rozdział?
Nie, nie, jak najbardziej trzymam kciuki dzisiaj za Emila, życzę mu powodzenia i mam nadzieję, że na jednej z kolejnych edycji fen pojawi się.
Chciałem zapytać jeszcze o Tymka Świątka, który stał się jakby twarzą organizacji, można powiedzieć. E, to była za mała gala dla niego, dlaczego go nie zobaczyliśmy w walce wieczoru tym razem?
Nie, nie, abso- absolutnie, po prostu usiedliśmy do stołu z Tymkiem, porozmawialiśmy, powiedział, że jest troszeczkę przemęczony, w zeszłym roku stoczył kilka ciężkich walk, potrzebował troszeczkę resetu, odpoczynku. Teraz po nowym roku od razu rozpocznie przygotowania i mogę już teraz zdradzić, że pojawi się podczas szóstej odsłony fen.
Czyli w marcu zobaczymy Tymka w walce wieczoru.
Oczywiście, jak najbardziej.
Super, trzymamy kciuki i powodzenia.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich fanów sportu walki.
Dzięki.